Kolejna sprawa, o której chciałem wspomnieć, to jest sprawa Gabrysia. Głośna w ostatnim czasie w całej Polsce. Bardzo ważna sprawa, która pokazuje, na przykładzie tej sprawy chciałbym pokazać, jak w Polsce został stworzony doskonały system zamiatania nopów pod dywan. I to funkcjonuje od wielu, wielu lat. Gabryś urodził się zdrowy, bardzo pogodny, otrzymał 10 punktów w skali Apgar. Umierał w męczarniach, wystąpiła opuchlizna całego ciała. Według relacji bliskich rodziny jego wygląd był tak, jakby był dwa razy większy tuż przed śmiercią. Nie można było wykonać, lekarze nie mogli nawet wykonać USG przezciemiączkowego. Otrzymał, po pierwszej dawce była, pierwszą dawką podaną jemu była dawka podana w terminie szczepionki RotaTeq. Druga dawka była podana w lipcu i to była dawka przeterminowana. Trzecia dawka była podana we wrześniu, również była przeterminowana. I ta szczepionka RotaTeq została podana wspólnie z Infanrix Hexa. Szczepionka Infanrix Hexa została podana w kończynę dolną i tam po podaniu tej szczepionki wystąpiła ogromna opuchlizna zaraz po kilku dniach. Ta opuchlizna została zaraportowana do lekarzy z ośrodka, który wykonywał szczepienie. I proszę Państwa, została moim zdaniem zlekceważona, no bo miał też problemy jakieś żołądkowe, przepisano leki gastryczne. Kilka dni od szczepienia opuchlizna w miejscu, gdzie te szczepienie było podane. Zgodnie z ustawą o chorobach zakaźnych w takiej sytuacji to jest klasyczny NOP, niepożądany odczyn poszczepienny, i lekarz ma obowiązek w terminie 24 godzin taki NOP zaraportować jako choćby możliwy, bo przepisy mówią również o możliwym obowiązku raportowania możliwego NOP-u. Z tego co wiem, lekarze z przychodni tego NOP-u nie zaraportowali. On został zaraportowany dopiero później przez lekarzy ze szpitala, gdzie dziecko było już w stanie krytycznym. Co więcej, jak zaczęły się problemy, lekarze z tej przychodni chcieli od rodziców uzyskać do wglądu dokumentację ich medyczną dziecka. Dlaczego, proszę Państwa, chcieli? Możemy tylko podejrzewać. Natomiast z relacji bliskich wiemy, że nie została wykonana wklejka drugiego szczepienia RotaTeq, które było po terminie, i trzeciego.
Wklejka, która by wskazywała, że to szczepienie jest po terminie, z kodem. Więc jest przypuszczenie, że ta szczepionka była podana po terminie intencjonalnie. Bo gdyby nie było tak, to ta wklejka nic nie stało na przeszkodzie, żeby tą wklejkę umieścić w książeczce zdrowia dziecka, tak samo jak pierwszą. Kolejny problem, o którym już w 2008 roku pisała pani doktor Sienkiewicz z profesorem Kułakiem w przeglądzie pediatrycznym. Te szczepienia zostały podane jednorazowo, w jednym dniu temu dziecku. I teraz jest obowiązek zaraportowania niepożądanego odczynu poszczepiennego. Po którym szczepieniu ten niepożądany odczyn poszczepienny należy zaraportować? Po tym, które było przeterminowane, czy po tym, które było podane w kończynę, bo jedna szczepionka była podana doustnie i tam się pojawił obrzęk. I pani doktor, z tego co pamiętam, w tym artykule z profesorem Kułakiem postulowała, żeby wprowadzić regulacje, które będą wskazywały, że nie wolno łączyć szczepień na jednej wizycie. Choćby z tego powodu, że potem lekarz ma problem, żeby ten niepożądany odczyn poszczepienny zaraportować. Dzisiaj twierdzi się, że to podanie tych szczepień jest bezpieczne, że dziecko może wytworzyć odporność na dużą ilość patogenów i w sumie nie ma jakiejś z góry określonej ilości szczepionek, które może być podana. To jest wielkie kłamstwo, bo nikt nie zrobił badań dotyczących profilu bezpieczeństwa. Nie chodzi mi o skuteczność, o możliwość wytworzenia przeciwciał ochrony, ale profilu bezpieczeństwa podania tych szczepionek łącznie, wytworzenia stanu zapalnego. Jak wiemy, adiuwanty stosowane w tych szczepionkach, jakim jest aluminium, działają prozapalnie. Mogą się kumulować. Ten system w Polsce został tak stworzony, żeby takie sytuacje jak ta można było zamiatać pod dywan. Lekarz z POZ-u nie zgłasza NOP-u, mimo że ma obowiązek. Zgodnie z dyrektywą w sprawie nadzoru nad farmakoterapią, to rodzice, opiekunowie powinni mieć prawo zgłoszenia NOP-u, bo to jest tylko obserwacja czasowa. Co się dzieje, jaka zmiana w stanie zdrowia dziecka wystąpiła w terminie miesiąca od szczepienia. Do tego nie jest potrzebny lekarz, który dziecka w tym czasie nie widzi, on tylko może usłyszeć z wywiadu albo ewentualnie zobaczyć, co się wydarzyło post factum, po jakimś czasie. U tego dziecka wystąpiły zmiany martwicze wielu tkanek. Badania wątroby wskazywały na markery, które były tak bardzo wysokie jak u alkoholika. Problemy jelitowe, zapalenie uszu i obrzęk całego ciała. Według relacji bliskich kwalifikacja była bardzo ogólna do tego szczepienia, bardzo krótka. Według relacji bliskich są też inne dzieci, które dostały szczepionkę również po terminie z tej samej serii.
Według relacji bliskich rodzice byli ścigani telefonicznie przez przychodnie, żeby przyjść na zaległe szczepienia. I teraz wiecie Państwo o ogólnopolskiej akcji dotyczącej Głównego Inspektora Sanitarnego kontrolowania przychodni w zakresie realizacji szczepień, wyszczepialności. Czy słyszeliście, proszę Państwo, o ogólnopolskiej akcji dotyczącej prawidłowości raportowania niepożądanych odczynów poszczepiennych przez lekarzy z przychodni? Albo odnotowywania tych odczynów prawidłowo przez stacje sanitarno-epidemiologiczne? Dlaczego to jest takie ważne? Jeżeli niepożądany odczyn poszczepienny ma charakter ciężki albo poważny, a zgon jest ciężkim niepożądanym odczynem poszczepiennym, to takie zgłoszenie powinno być w terminie godziny przekazane od Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej do wojewódzkiej. Wojewódzka powinna przekazać również w ciągu godziny do Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych i Biobójczych, a Urząd Rejestracji Produktów Leczniczych i Biobójczych powinien poinformować Głównego Inspektora Farmaceutycznego i zgodnie z artykułem 37c Prawa farmaceutycznego przy ciężkim i poważnym niepożądanym odczynie poszczepiennym powinno być wszczęte postępowanie wyjaśniające, czy przyczyną tego ciężkiego niepożądanego odczynu poszczepiennego czasem nie była wadliwa seria szczepionki albo szczepionka źle wprowadzona do obrotu. A tutaj, jeśli została wprowadzona szczepionka do obrotu po terminie, to jest właśnie ta sytuacja. Czy słyszeliście Państwo, aby szczepionka, choćby jej nazwę, ja ją dzisiaj wymieniłem, ale czy słyszeliście w mediach, które głośno mówią o tej sprawie, że aby główny inspektor farmaceutyczny wstrzymał serię tej szczepionki z uwagi na nieprawidłowe wprowadzenie jej do obrotu i z uwagi na konieczność sprawdzenia jej składu? To się nie dzieje, a to dotyczy bezpieczeństwa nas wszystkich, przede wszystkim naszych dzieci. Niepożądane odczyny poszczepienne nie dość, że często nie są raportowane przez lekarzy, tak jak w tym przypadku lekarza POZ-u, który chciał uzyskać dokumentację według relacji bliskich, prawdopodobnie z uwagi na brak tych wklejek, zamiast zaraportować to samemu, ta osoba z punktu widzenia prawnego pozostaje w sytuacji konfliktu interesów, bo niepożądany odczyn poszczepienny może być spowodowany błędną kwalifikacją i on nie ma interesu w tym wypadku tego zaraportować, bo może się obawiać, że będzie odpowiadał, że zabieg był wykonany źle albo została podana zła szczepionka. Dyrektywa w sprawie nadzoru nad farmakoterapią nie została wykonana do dnia dzisiejszego. Dalej, mieliśmy taką sprawę w 2017 roku.
gdzie lekarz zgłosił niepożądany odczyn poszczepienny i sanepid ten odczyn zdegradował z poważnego na lekki. Czyli prawo farmaceutyczne w wspomnianym przepisie przeze mnie nie mogło zadziałać, bo nastąpiła degradacja na lekki. I rodzice nie zgodzili się, tutaj z Warszawy zaskarżyli tą degradację NOP-u do sądu administracyjnego i sąd administracyjny we wskazanym orzeczeniu z 5 kwietnia 2017 roku stwierdził, że nie ma kognicji, nie ma prawa nadzorować tego rejestru. Czyli macie, proszę Państwa, instytucję lekarza, który jak kwalifikuje, może być, jak źle kwalifikuje w sytuacji konfliktu interesów, który nie ma interesu, żeby NOP zgłaszać. I macie sanepid, który z uwagi na obowiązkowe szczepienia ma prawo wszcząć postępowanie przymuszające do tych obowiązkowych szczepień i który ma w kognicji prowadzenie rejestru dotyczącego niepożądanych odczynów poszczepiennych, więc również nie ma interesu, żeby te niepożądane odczyny poszczepienne rzetelnie odnotowywać i nie podlega kontroli sądowej. To jest system stworzony, aby każdy NOP móc zamieść pod dywan. Wczoraj wysłaliśmy pytania do głównego inspektora sanitarnego. Jesteśmy ciekawi jego odpowiedzi na te zdarzenie. Chcielibyśmy uzyskać właśnie informację, czy to zostało zaraportowane do Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych przez właściwy sanepid, bo to był NOP ciężki, jak stwierdzono, po którym szczepieniu wystąpił ten NOP, czy po jednym, czy po drugim, ze strony jakiego układu zaraportowano ten NOP, jaki charakter miał ten NOP. Mam nadzieję, że główny inspektor sanitarny pilnie odpowie na nasz wniosek, bo to są bardzo ważne informacje, które dzisiaj interesują setki, tysiące, tysiące osób, jak nie miliony rodziców dzieci, którzy boją się i chcą, żeby ta sytuacja najzupełniej została jak najszybciej wyjaśniona. I ostatnia kwestia, bardzo krótko, bo wiem, że jest koniec czasu i nie chcę przedłużać. Usłyszałem, że do 17 szczepienia HPV. Słyszeliście Państwo o projekcie rozporządzenia ministra zdrowia w sprawie szczepień obowiązkowych. Mają być obowiązkowe. Proszę Państwa, minister popełnia delikt konstytucyjny. Minister nie ma takiej kognicji, żeby wprowadzić w tym trybie obowiązkowe szczepienia HPV. To jest artykuł 17 ustęp 10 ustawy o zwalczaniu chorób zakaźnych i minister może wprowadzić obowiązkowe szczepienia na podstawie delegacji zawartej w tych przepisach, ale musi dokonać analizy. Ten przepis mówi, uwzględniając dane epidemiologiczne dotyczące zachorowań, aktualną wiedzę medyczną oraz zalecenia Światowej Organizacji Zdrowia. Nikt nie wykonał analizy danych epidemiologicznych. W jaki sposób, czy to jest potrzebne, czy ilość zakażeń się zwiększyła, w jakiej perspektywie czasu, czy to wpłynie pozytywnie.
Jakie są zalecenia Światowej Organizacji Zdrowia? Światowa Organizacja Zdrowia w oficjalnych dokumentach odwołuje się do wolności jednostki w zakresie szczepień. Do wolności jednostki. Więc gdzie jest ta analiza? Więc minister zdrowia, jeśli chce wprowadzić szczepienia obowiązkowe, korzystając z tej delegacji, to popełnia delikt. Nie ma takiego uprawnienia bez wykonania tej analizy. Dotyczy to również poprzedniego rozporządzenia, które zastąpiło komunikat Głównego Inspektora Sanitarnego podważonego przez Trybunał Konstytucyjny w 2023 roku, gdyż rozporządzenie ministra zdrowia w sprawie szczepień obowiązkowych dzieci jest kalką komunikatu Głównego Inspektora Sanitarnego. Te 29 dawek zostało przekopiowanych do obecnego rozporządzenia bez analizy sytuacji epidemiologicznej, więc z punktu widzenia konstytucyjnego jest warte tyle samo, co komunikat Głównego Inspektora Sanitarnego. To tyle, co chciałem dzisiaj przekazać i powiedzieć. Bardzo dziękuję za spotkanie.